Dzień dobry, witam Państwa na podsumowaniu dnia. Dzisiaj o 13:30 poznaliśmy najnowsze dane na temat PKB w Stanach Zjednoczonych. Troszeczkę gorsze odczyty od oczekiwanych. 2,2, oczekiwano 2,4. Teraz o 15:00 pojawił się indeks nastrojów. Odczyt 93, troszeczkę lepiej od oczekiwań. No i o godzinie 20:45 wystąpi prezes Fed. Na kontraktach na indeks S&P 500 mamy odbicie, które się zaczęło wczoraj. Myślę, że ono może być korekcyjne i jeszcze trzeba się przygotować na to, że możemy mieć pogłębienie tego dołka i dopiero potem <clears throat> powrót powyżej poziomu 2038 wygeneruje sygnał do trwalszego ruchu w górę, powrotu na tegoroczny szczyt. O wiele silniej zachowują się kontrakty na DAX, które wczoraj już wróciły powyżej tego bardzo ważnego oporu. <clears throat> W mojej ocenie czeka nas jeszcze jeden ruch do dołu <clears throat> i możliwy jest albo korekcyjny ruch, albo nawet jeszcze pogłębienie wczorajszego dołka i dopiero potem trwalsze <clears throat> wzrosty, których celem będzie przebicie marcowego szczytu. W maju możemy osiągnąć poziom 13 tysięcy punktów na DAX-ie. Na polskim rynku mieliśmy dzisiaj odbicie. Myślę, że najbliższe dni przyniosą jeszcze spadki. Po korekcie całego tego ruchu wzrostowego z marcowego dołka powinniśmy być gotowi do powrotu na ostatni szczyt. <clears throat> Przejdziemy do rynku walutowego. Z wczorajszego szczytu doszło do spadków, potem żeśmy mieli nocną konsolidację. Dzisiaj rano doszło do wybicia w dół. Spadliśmy do poziomu 1,08, potem rozpoczęło się odrabianie strat. Doszło do przekroczenia oporu na poziomie około 1,09. Struktura spadkowa, jaką mamy tutaj, to jest tylko ABC, A, B, C. W efekcie w perspektywie krótkoterminowej, najbliższych kilka, kilkanaście godzin, powinniśmy zobaczyć z tego tutaj dzisiejszego dołka mamy tak jedną falę wzrostową, to jest fala A, potem mamy korektę, fala B, prawdopodobnie <clears throat> skończona i teraz w perspektywie najbliższych godzin fala C jeszcze. To jest minimalny zasięg korekty po spadkach z tego szczytu. Na wykresie dolara do złotego mieliśmy dzisiaj rano silne wzrosty, po czym gdy rozpoczęło się odreagowanie na euro-dolarze, tutaj mieliśmy cofnięcie. Wydaje się, że w tej perspektywie powiedzmy kilkunastu godzin do poniedziałku możliwy powrót w rejon 3,73. Prawdopodobnie to wsparcie się obroni i dojdzie do odbicia.
Na franku do złotego mamy nadal wielosesyjną konsolidację, z tym, że kolejnym ruchem, jaki możemy zobaczyć na tym wykresie, powinien być ruch w górę. Wczoraj na wykresie cen złota osiągnęliśmy tutaj szczyt na poziomie około 1220, a rano to było i potem rozpoczęła się realizacja zysków. Myślę, że w ciągu krótkiego czasu, powiedzmy poniedziałek do poniedziałku, wtorku, możemy skorygować cały ten ruch wzrostowy od 38 do 50%. Potem możliwy jest ruch w górę, którego celem będzie atak na ten ostatni szczyt. Na wykresie cen ropy wczoraj rano mieliśmy tutaj szczyt na poziomie około 52,40, potem rozpoczęła się realizacja zysków, potem odbicie, dzisiaj rano spadki, potem znowuż kolejne odbicie i poważniejszy ruch w dół, przekroczenie wczorajszego popołudniowego dołka. Widzimy, że próba doprowadzenia do zapoczątkowania kolejnej fali wzrostu, która mogłaby wrócić tutaj w ten rejon, się nie udała. Rynek wraca w rejon tutaj tego dołka. I wydaje się, że prawdopodobnie jeśli by doszło do przekroczenia tutaj tego dołka, przekroczenia tego dołka, no to wtedy w grze może być poziom 49 dolarów. Ważne średnioterminowe wsparcie i być może dopiero wtedy rynek <clears throat> będzie w stanie poważniej ruszyć w górę. Także widzimy, że z tej euforii, którą żeśmy mieli wczoraj rano, niewiele już zostało. <clears throat> Kurs ropy nie jest w stanie trwale pójść w górę. Jesteśmy świadkami tego, że tutaj w tej chwili przewagę ma strona podażowa. Natomiast w dalszej perspektywie czasu, jeśli przejdziemy na świece 4-godzinne, <clears throat> to po zakończeniu tutaj takiej większej korekty czeka nas jeszcze ruch na ten ostatni szczyt. To wszystko na chwilę obecną. Dziękuję za uwagę, życzę miłego weekendu i do usłyszenia.